Witajcie, tu Fafik Trolowski, a dzisiaj nagramy na moim serwerze w Goodcrafcie Skywarsy, tak. Najpierw mm, będzie to na kreatywny, żeby wszyscy wlecieli na wyspy, a ja wam w tymczasem pokażę mój obóz, taki, nie. Tutaj są zasady, y, a autor mapki Fafik Trolowski, zasady. Nie niszcz bloków, możesz niszczyć tylko surowce, nie używaj ti- Dobra, przeczytaliście, mam nadzieję, sobie nie chcę wam się...
E, Snake się gdzieś zgubił.
Czekaj, Snake, zrobię pauzę i cię... Dobrze, jeszcze wam pokażę tutaj różne rzeczy. Tutaj mamy klasy. Jest łucznik, alchemik, pustelnik, saper i król, ale klasy są oferta V I P pięćdziesiąt koksów i to jest tylko ten. A tutaj się kok... zostaje dla wygranego sojuszu albo kolesia w Skywarsach dostaje się jednego koksa. Okej. Tutaj mamy już y, Wojtasa i Snake'a.
Oj, oczyszczę.
Snake, jesteś? Tak, widzę twój nick.
Tak, jestem. Ale mam na kreatywie bloki już.
Wiem, a tu sobie wywal.
No właśnie.
Tam masz lawę, tam koło zasad. <clears throat> No to jak Snake będzie wywalał rzeczy, to wam pokażę mój obóz. Wojtas, jak chcesz, to możesz tu podlecieć.
Dobra, lecę już.
W ogóle jesteśmy na easy, żeby głód się nam kończył. Tutaj mamy różne... Wchodzisz?
No, próbuję.
Na...
Czekajcie.
Różne namioty. I tutaj są różne rzeczy. Może nagram dla was to, jak tu się chce robić. Jeszcze będą igrzyska śmierci i tak dalej. Tutaj się zaklina. Nether, tu są beta testy, więc nie ma. I tutaj jest pokój do alchemii. O, Marcin, jesteś w pokoju do alchemii. Jeszcze mam troll, trollowski, trollowski wszedł. A więc tak, Snake, powywalałeś wszystko?
Już za chwilkę.
Chwila.
To...
A! Przez przypadek rozwaliłem to.
Oh my god, ale mi się to szybko rusza.
Dobra, trudno. Naprawię to.
Oh my god, Igor, co mi się stało?
Nie wiem, trudno. Wyżyjesz. Dobrze, Snake, powywalałeś wszystko?
Widzę tu Snake'a.
To teraz będziemy wybierać wyspy. Najpierw ja, potem Wojtas, potem Snake i potem Marcin, ok?
A!
Ja sobie wybieram tą wyspę ze studnią. Już na nią wleciałem. Teraz Wojtas, wybierz sobie wyspę i na nią wleć.
Ej, ale może nie być, może, może nie będzie wybieranie wyspy, tylko będzie losowanie, bo to bez sensu, bo ty możesz wiedzieć, co tam jest.
No, ale nie, bo, bo ja sobie nie wybieram aż tak dobrych rzeczy. No.
No ale właśnie o to chodzi, wybrałeś sobie, tak, czyli wiesz.
Ale, no, ale ja zapomniałem, bo ja dawno tworzyłem tą mapkę.
To może pójść do domku, pójść do domku, co?
Jak, nie, ja tutaj chcę. Bo ja, bo tą mapkę pierwszą tworzyłem i najlepiej wyszła, więc chcę to.
Dobra, teraz ja wybieram. Dobra. Wybieram tą tutaj.
Kurde.
Dobra, bank.
To jest bank.
Te, y, wywal tą sadzonkę.
Nie umiem.
Ja wy...
Dobra, trudno.
Ja mam najgorsze w sumie.
Te, Snake, ty sobie wybierz.
Teraz ja mam najgorsze do wyboru.
Nie, wie, y, może, y, nie wiem, wybierz sobie jaką chcesz. Można mieć sojusz z max dwoma osobami.
Niech będzie, nie, niech będę z dżem, ale nie ma, nie ma sojuszu, bo to bez sensu.
No jest sojusz, sensem. Można mieć sojusz.
O, jeszcze jedno, a możemy zrobić tak, że będzie inaczej. Dobra, to zaczynamy?
No nie, muszą wszyscy wlecieć na wyspę. Ja jestem Wojtas.
O, jeszcze jedno. Może, a może lepiej zrobimy tak, że właśnie będziemy losować, bo to, wiesz...
No nie, już wybrałem.
Ty masz już, ty, ma, ty już wiesz, co tam jest.
Dob- no nie, bo ja dawno otworzyłem mapkę.
Ja chcę tutaj.
Dobra, ale jak przełączysz na survival, to my będziemy na tych wyspach?
Dobra? Dobra. N- Nie, teraz Stasiu wybiera, nie ty, Marcin.
Ja już wybrałem.
Okej, dobra, to zrobimy y, cięcie, a po cięciu już będziemy na survivalu. Okej. Y, Okej, witamy po cięciu, zaczynamy Skywars. Jakby co, mam sojusz z Wojtasem. Y, nie wiem, czy Snake ma sojusz, ale tutaj już widzicie, mamy itemy. Jak będą dwie, trzy rundki, dobra.
Dobra. Marcin, sojusz? Sojusz, Marcin?
Dobra.
Zobaczymy, jak to będzie, ale zrobimy najwyżej cięcie.
To ja coś tam.
Dobra, ale mam koks gacie.
Koks gać.
Ej, ja, jakie ma... Y, na, ty naprawdę y, koks gacie, a to jest buty myśliwego, zwykłe skórzane.
O, mam.
Czekaj, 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 czekaj.
A ja mam diamentowy miecz.
Zobacz, ukryta skrzynka.
Ja
Kilofa nie mam.
Z...
mam diamentowy miecz i koksa.
Ole farciarz.
A ja kilofa
I
Masz koks.
nie.
dwa zwykłe koksy i dwa i jeden lepszy.
Ale ja mam jednak lepszy miecz, bo ja mam y, Tajfun z knockbackiem dwa. O, mam ho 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 fa... Ho ho fa... Ho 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 fa chest. <laughs> Co?
Nie no. O. Y.
O, mam hełm, hełm rycerza, okej.
Mam zbroję króla.
Okay.
I...
Zużyte masz trochę rzeczy pewnie. Mam pustynny tunik. Co jest lepsze? Złoty, zaklęty, pustynny tunik. Y, y, Fire Protection cztery, a, y, czy...
Stasiu,
To projekt... Nie, wolę Fire Protection.
Stasiu, gdzie ty, na jakiej ty jesteś wys, y, wyspie?
Dobra, co my tu jeszcze mamy?
O, super, mam dwa T N T i piętnaście jabłek.
Jak...
Ale y, jakby co, jeśli chodzi o T N T, to nie można, to można wysadzać tylko mosty, a nie można wysep.
No.
Ej!
No tak jest w zasadach. Albo nie używasz T N T, albo wysadzasz tylko mosty.
A ja mam koksik.
Stasiu, Stasiu, jesteś na tej wyspie, gdzie jest drzewo?
Tak.
Okej, to...
Ej, naszym celem jest zabicie Stasia. Okej.
Ej!
No co? Ej, skuszę go <laughs> trollface'em.
Dobra, robię do ciebie most, robię?
Dobra, ale tak, ale żeby ci nie zrzucili, zrób takie osłonki, bo mogą mieć łuki.
Ja mam.
Masz strzały?
Tak.
O nie.
Jest to najgorsze, że ja nie umiem budować mostów.
Nie, nie zrzucaj! O, ja mam łuk ze strzałami.
A ja nie umiem budować mostu, więc...
Idę kogoś ze...
Osłaniaj mnie.
Dobra, będę cię osłaniał.
Marcin, ja nie umiem budować takich mostów.
Dobra, osłaniam cię. Czekaj.
Ja mam Excalibur.
Co? Nie.
Excalibur.
A, wpadłem!
Nie, nie spadłeś.
<laughs> Ale wpadłem tak, wiesz, na dół, w sensie, że wpadłem i...
Spróbuję strzelać do Marcina.
Kurde.
Nie marnuj strzał na razie.
Dobra, ile mam? Mam dwanaście za...
Co? Usłyszałem u ciebie, że ktoś strzela.
To ja strzeliłem, ale teraz ktoś do mnie naparza, więc się ukryłem w studni na shifcie.
Stasiu, spadłeś tam na dół?
Co?
Spadłeś tam na, na dół, czy jesteś na wyspie?
Jest na wyspie.
Nie, jestem, jestem.
Chodź, tylko żebyś nie spadł.
Stasiu, buduj most!
Ja nie umiem budować.
Spokojnie, mam kucanie.
Czekaj, ja tu robię osłonkę.
Ja spróbuję nawalać do Stasia. Kurde, nie trafiłem.
Spo- Czekaj, już jestem blisko.
A?
Szybko! Osłaniam, bo Marcin chyba strzela do ciebie.
Nie, nie strzel.
To szybko. Wojtas!
Dobra, już jestem.
Chodź, tylko żebyś nie spadł.
Nie!
Chodź do...
No ja...
Tu chodź do studni.
Ej, ja, ja miałem jakiegoś... Nie spadłem z wyspy. Coś mi strąciło. Znikąd.
Ale spadłeś, więc...
No nie spadłem, to coś coś mi strąciło. Jakieś na serwie.
Dobra, Marcin nie żyje.
Dobra, co teraz robimy?
No nie, jakieś lagi masz na serwie.
No tak, bo nie żyjesz.
Masz jakieś lagi na serwie.
Trudno.
Dobra, co teraz robimy, Fafik?
Dobra, został tylko Stasiu. Potem będziemy robić deathmatcha.
Budujemy... Budujemy sobie na główną wyspę, czy nie?
Czekaj, Stasiu tam się buduje, to ja spróbuję go zestrzelić.
A ja nie umiem, bu- ja nie umiem niestety. Nie trafisz, za słabo.
Czekaj, robię do niego most, mam jeszcze dużo bloków.
Oj.
Ej, idziemy na środek, Wojtek?
Dobra, buduję.
Nie, nie rób mostu, bądź miły.
Dobra, włączam kuca.
Wojtek, bo byś mi spadł!
Na szczęście bez...
O, melon! Zniszczę melona i sobie wezmę. Będę miał co jeść. W sumie mam tam coś do jedzenia.
Marcin, ty spadłeś?
No.
No.
Ale wiesz, że nie można się podbudować.
Wiem, ale robię takie coś, nie wiem czemu.
To cię strącę z łuku. Gdzie ty jesteś, Marcin? Tam. Wiem, że to nie jest na Skywarsach, ale spróbuję.
Dobra, nie marnuj strzał.
O, strąciłem go! <laughs>
No kurde mi do serca to creeper!
No, bo gramy na... O, masz pół serca. Masz jedno serce. Ej, żeby... Stasiu, masz coś do rzucania albo strzelania?
Nie powiem.
Dobra, uważaj.
Nie! Nie!
<laughs> Wojtek, robimy deathmatcha, dawaj.
Stasiek, chodź do mnie, pomóż mi ubić creepera.
Ej, czekaj, na trzy, dwa, jeden, zero.
Nie.
Ale mnie odbękło! Jest!
Nie!
Wygrałem Skywarsy! Dobra, rob...
Jaki ty miałeś łuk? Miałeś zaklęty.
No, robimy cięcie i po cięciu się widzimy, tak więc, yy, no cięcie.
Kogoś. Jak spadnie, to jest...
Dobrze, jesteśmy po cięciu, wszyscy dołączają, ja mam teraz tą wyspę i mam teama ze Stasiem, będzie trudno. Dobra, co my tu mamy?
Już zaczynamy? Ojej!
Tak, ja cię, Stasiu.
Dobra, biorę i te...
E, jeszcze później będzie...
Mam koksa i mam...
Okej. Jeszcze później będzie jedna takie coś i kończymy odcinek, ale okej.
Ja ci mam dwa koksy.
Okay. Y, ja cię... Mam tu jakieś itemy.
Ale mam słabe itemy.
Tak, ale mam pełno potek. Moje ulubione potki.
Itemy Wojtasa.
Mam pokeball.
Serio, mam Fafik Trolowski kap i to jest skórzane.
Tak. Ej! Nie ma nic w skrzynce na dole? Dobra, trudno.
Ja dałem wszystko do mojej skrzynki. Tutaj na górze.
Dobra.
O, melonik zje.
Dobra,
Jakieś tam mam itemy, dobra.
dobra Marcin.
O! Excalibur Looting dwa. A co mi da Looting dwa? Po prostu zarąbiście. Tu mam jakieś strzały.
A, <clears throat>
Dobra, czekajcie.
Halo, czemu ja nie mam butów?
Dobra.
Czekaj, muszę dać...
O, mam hełm już.
Nie musisz mieć Wojtek punktów.
Wiem, ale nie mam. Dobra. Marcin, którą ty masz wyspę?
Ja mam tą Igora wcześniejszą.
A, czyli tam ze studnym, to strasznie daleko. Się najpierw robię na środku.
Igor, nie strzelaj we mnie.
No mogę se strzelać.
Dobra.
Hej.
A ja mam, nie powiem co.
Jajka? Ej, kto tam się buduje na środek?
O nie.
To Marcin.
O nie.
Nie. <laughs> Dobrze. Ej, Igor.
Ale on jeszcze żyje. A ja mam tylko siedem strzał.
Budujesz most? Igor, budujesz most?
Czemu mam jump boosta?
Jeszcze nie, bo ja mam efekt ze strzałą do jump boosta i wtedy łatwo spadniesz.
O tak. O tak.
A wiesz, że ty masz z nim teama?
No.
Ej, no.
Dobra, nie widać mnie. Wojtas, nie widać mnie, mam miksturę na niewidzialność.
Nie, nie.
Ha! Zabiłem
Ej.
Nie, żyję.
Wojtasa! Ale i tak nie żyjesz, bo spadłeś ze Skywarsa.
Ej, stary, ja nie umiem ro- robić mostów. Zbudujesz jakiś most?
Dobra, tylko jeszcze się pozbędę Marcina i wtedy zostaniemy raz.
Czekaj, ale gdzie jest Marcin?
Marcin jest w mojej wyspie, tam gdzie jest studnia. Ale Wojtek, dałeś plamę!
A ja mam jajka, to jak zbudujesz most jakiś wysoki, to ja będę w niego rzucać. Daj, zrób jakiś most. Ja ode mnie do ciebie. Ode mnie do ciebie.
Ja mam tylko dwadzieścia siedem piachu.
A piach zwykły. <laughs> Ja cię zunę. Zwykły piach.
Kto? A nie, mam jeszcze deski.
No.
sześćdziesiąt cztery, akacja wood.
O właśnie. Chodź tu, do mnie.
Ale nie, bo boję się, że mnie strącą, a ty jesteś aż tam koło Marcina, to może ty zniszcz Marcina.
Nie strącą cię.
Tak, Marcin ma łuk i już na mnie się szykuje, bo widzę u niego, że już z łuku będzie do mnie celował.
To ja jestem... Czekaj, to gdzie Marcin jest? Marcin jest tu, gdzie ja? Tu jest? Ej, tu jest?
Y, nie, jest tam.
Tam?
Mogę iść do Netheru?
Nie, tu.
A obok mnie!
No właśnie, ja jestem...
O kurde.
O jasna się nie.
Igor, mogę iść sobie na, na V I P-owe, żeby sobie patrzeć na ten?
Dobra, ale nie możesz iść do neteru, bo tam są beta testy.
Okej.
Co ty rzucasz jajkami w niego?
A czemu mogę...
Musisz wyżej, bo to nie doleci. Ja cię nie wiem co robić. Napiszę na czacie lol.
Ale to jakie są niecelne. Nie ma tu w ogóle celownika.
Wszyscy teraz mają... No a po co w jajkach celownik? O, widzę kogoś, ma diamentową... Dobra.
To jestem ja!
Czemu ty...
Aha, dobra. Ej, a gdzie jest Marcin?
A jest nie.
Co ty tu się zabudowa? Ej, Stasiu, idź do Marcina, bo będziemy to tak ciągnąć, że...
Ale ja nie mam żadnych bloków. Mam tylko jedno drewno.
Co?
I mam jedną ścieżkę.
Jedno drewno.
Nie, nie, nie! Zabiłem.
Wojtek, skąd? Co ty zrobiłeś w ogóle?
Skoczyłem z V I P-owego tego w ogóle, co ja robię.
O, Marcin już się na mnie piecze. O nie.
Mam dwie strzały bardzo fajne.
Tam jest niewidzialny.
Z dużymi efektami. On jest... Nie, on jest na dole! On jest na dole! O kurde!
Nie, on jest niewidzialny.
A nie, teraz wszedł na górę.
On jest niewidzialny i to jest problem.
Czemu ty chcesz w niego rzucać kurczakiem?
Sorry, pomyliło mi się ze śmieszkiem.
Kur, to jest, to jest ten, rabbit, królik.
Ale one są w ogóle nie, one są w ogóle niecel, niecelne okropnie.
A co?
Ej, wziąć koksa i...
Co ja miałem strzała na jump boosta.
Jesteś na dachu. A ja mam cztery. Ja mam cztery tylko strzały.
Czemu ja...
Stasiu, chodź do mnie.
Skończyły mi się. Mam, mam mieć diament. No jak?
O, kurczak! Nie wiem skąd, zabiję go.
Gdzie ty...
Nie, bo on jest malutki.
Czyli gdzie ty jesteś? Pokaż mi.
Tutaj, tam jest Marcin, tam jesteś ty.
O, czyli muszę jakoś przejść, muszę, musiałbym zrobić... Okej.
Ej, on do ciebie nawala.
Spokojnie, nie ma szans.
Ja już go widzę.
Ja go widzę.
A on dalej jest niewidzialny?
Tak.
Mordę jeża.
Kurde, wystrzeliłem.
Czekaj.
Niepotrzebnie.
A, a ci się ten efekt...
No nie, zabudował się.
A co to jest efekt?
Ja...
Potka na...
Niewidzialność. O kurde, kończy mi się.
Jest, kończy mu się.
Nie, to jest, to jest na Poisona. Dwa i na dwadzieścia dwie sekundy to jest takie piwo, nie?
Spokojnie. A se wezmę.
Kurde, nie wiem co zrobić.
Nie.
No
A ja sobie...
Nie.
to to po tobie.
<laughs> Ja cię.
Ho. Stasiu! Marcin, walcz jak chłopi się do mnie zabuduj albo do Stasia.
Nie mogę jeść?
Jesz.
Ło! Stasiu, masz pół serca! Po co ty to jadłeś?
A tak z...
Marcin cię strzeli i już nie żyjesz.
Będę stać za ścianą. Ej, co? To mnie...
Kurde, mam dwie strzały.
Co mnie bije?
No, już nic.
A, dobra.
Możesz zdejść i go przecież trzyma.
Ale nie chcę. No nie, i strzały mi padły.
Ja mam jeszcze dwie.
No Marcin, co ty jak baba się już boisz oczywiście.
On się oczywiście chowa.
No właśnie.
Ja nawet wbiłem potiona, jak... jak... <gasps> Widzę go! Jest! Jest widzialny, nareszcie. Patrzy się na mnie.
<laughs> Ja mam wakacje.
A ja nie mam żadnej strzały. A on ma!
Nie, ja nie mam.
A! No po prostu super! Z, y, spadłem do wody, bo chciała się dobudować, ale shift mi padł.
Deathmatch!
Dobra, deathmatch, kto wygra?
O kurde. To bo ja mam.
Ej, Marcin, no buduj się do niego, bo jeszcze jedna rundka, ja nie będę tego tak ciągnął na nagraniu.
To robimy most? Robimy most?
Dobra, to ja zrobię cięcie i po cięciu wam powiem, kto wygrał.
To mam pomysł!
To cięcie. Dobrze, okazało się, że wygrał Snake, bo y, Marcin spadł. Teraz robimy cięcie i idziemy jeszcze raz na Skywarsa. Y, teraz nie mam z nikim teama, albo mam teama z Marcinem, ale chyba nie chcę mieć z nikim teama, więc okej.
Jak po co?
Możemy jeszcze robić.
Wszyscy już powchodzili. Dobra, zaczynamy. Biorę itemki. Jakieś tu mamy. Spróbuję przedostać się na środek, ale...
Dzięki! Zepsute, zo- y, zepsute ziemniaki bardzo się przydadzą.
Jakie ziemniaki?
No.
Zepsute.
No.
Bez sensu. Po co komuś zepsute ziemniaki?
Dobra. Y, mam zaklęty y, miecz drewniany na y, który, podpalacz.
Stasiu, co robimy?
Nazywa się.
Bo pewnie pali, nie?
No, bo jest na fire aspect.
Co
Igor, zrobiłeś
Co?
robimy?
mi ale daj butelkę z wodą.
Patrzcie! Y, y, c- młot Herkulesa to jest jakaś motyka kamienna.
Co?
Kto otworzył tą mapkę?
Ty.
A, dobra. No to do siebie nie mam żadnych pretensji, jestem fajny. No kurde, i czym ja mam się podsadzić, jak mam lód, który zaraz się roztopi?
A ja butów nie mam. Buty! Dawać mi buty.
O, czekaj, tu... Ja cię, cały zestaw do alchemii. Nie znam się na alchemii, ale coś tam wykombinuję.
Ja znam.
W sumie zrobiłem potkę y, fire, y, odporność na ogień na Xboxie, więc
To jest świetnie. Nie mam.
Stasiu, co robimy? Zabijamy? Ja się do ciebie buduję teraz.
Dobra, buduj się.
jakoś to się robiło tak.
A ty jesteś na czym? Na, na...
Na, jestem na kopalni.
Ja sobie robię potkę odporność na ogień.
Jakiej kopalni?
No.
A, tam.
Mam potkę miotoną i coś jeszcze mam, jakieś śnieżki? Y, tak.
Możesz kogoś łatwo strącić. Chociaż nie, śmieszki nic nie robią.
Strącają.
A jeszcze spalę za wszystko, wszystko spalę.
Ej!
Nawet zapalniczkę spalę.
Ej, nie że coś, ale ja muszę iść do toalety.
Dobra.
Dobra.
To proszę mnie nie atakować, jasne? Jestem jakby na razie tam.
Ja cię! Zmarnowałem całe śnieżki na Wojtasa i nie trafiłem.
Serio? Ja nawet nie wiedziałam, że ktoś do mnie nawala.
Dobra, mam teraz potkę bez <laughs> efektów. No i teraz zrobię z tej potki odporność na ogień, tak jak robiłem to na Xboxie.
A po co ci odporność?
Nie wiem, ktoś ma lawę?
Nie. Nie wiem, ja chyba... Nie, ja mam wiaderko z lawą.
No właśnie.
A po co? Ale przecież i tak nie mogę wylać, tylko na, na most.
No nie, możesz na wyspę, jeśli nie ma tym.
Igor, no to mamy teama czy nie?
Znaczy możesz w sumie. Yy, no nie wiem, zastanowię się. Jest, mam trzy potki na Fire Resistance.
A ja pod... Ja pod...
Więc nie muszę się bać, że Wojtas mi ten lawę ten. To ja sobie jedną wypiję? No, pij.
Wojtas, czekaj, ja
Yy, nie.
Mi?
Nie, <laughs> nie możesz.
Wiem.
A ja zjem se chleba, którego zrobiłem.
A mogę...
Chleba co zrobiłeś?
No.
Dobra, no może weźmy tego teama z Marcinem. Dobra. Dobra, Marcin, mam z tobą team. Co mam do jedzenia? dwadzieścia marchwi.
Ej, mam łuk i jedenaście strzał.
O kurde.
Ej, a ja nie mam, że, że nie mam żadnego łuku, ale mam pięćdziesiąt trzy
Ja też mam strzały.
Gdzie jesteś?
strzały na Poisona.
A ja mam pełno strzał.
Buduję się do ciebie.
Ale nie, buduj się do każdego.
O kurde, o kurde.
Tak, ale...
Wiem.
Palił.
Dlatego
Mam potkę na Instant Damage dwa, to ci dodaje życie?
Igor!
Instant damage nie! Co ty to zabiera?
Okej.
Okej, ale sobie i tak wyleję. Nie no, żartuję.
To człowieku jest gorszy od Poisona.
Ale, a co jest lepsze? Gorsze od Poisona?
No.
Wejdę sobie do powozu, tylko że może mnie ktoś łatwo strącić.
A jest tutaj skrzynka?
Nie. Ale można sobie wejść.
Co tu masz?
No, możesz się tak ukrywać tutaj. Ej, idziemy na środek, Marcin.
O, strzała. Ktoś strzelił strzałą na Poisona.
Mhm.
Stasiu.
<laughs> Tak?
Ej, kto tam się buduje dietę?
<laughs> O kurde. Stasiu?
Hmm, czy to się nie będzie ustawiać?
Gdzie ty idziesz?
Igor, masz łuk?
Na środek. Nie strącaj mnie, Stasiu, błagam.
Mnie też.
Znaczy nawet...
Strąć go, strąć.
Nie. Nie. Proszę. Nie.
Ja też błagam, Stasiu.
Błagam.
Snake.
Snake left the game.
Co?
Dobra, to wejdź jeszcze raz może.
Ej, to cheaty! O nie, nie, nie chcę tu nas... Co ja, gdzie...
Coś. O!
Dobra.
Jestem! Jestem na środku!
Stop! Stop!
Igor, ja nie mam bloku.
Stop!
Dobra. Y, to ja dam cięcie.
Bo to był...
Dobra, trzy.
Ej, kto tu przylazł?
Ej, nie możesz patrzeć.
Nie, ej, stop! Stop! Nie liczy się! Ej! To było nie fair! Ty się nie patrzyłeś, a nagle się na niego patrzyłeś, a nawet nie było start. To było...
Dobra, ale...
Ej, nie ma, to jest nie fair!
Je, dobra, czekajcie. Z sensem, bo już je, był dawno sens.
Jezu.
Dobra, tutaj widzę Wojtasa. Niezła klepa.
Oh my god.
O, jestem na środku.
No nie.
Dobra, yy, żegnam się z wami. Yy, komentujcie, subskrybujcie.
Czemu?
Pa!